Kolejowych ginie około tysiąca osób. Dziś jest obchodzony Międzynarodowy Dzień Bezpieczeństwa właśnie na przejazdach kolejowych. O tym, jak są one wciąż bardzo niebezpieczne, Agnieszka Milczarz.
Kilka tysięcy ton kontra półtora tonowy samochód. To na szczęście tylko symulacja. To też, ale skutki w obu przypadkach, kiedy jadący nawet z niewielką prędkością pociąg trzydzieści pięć kilometrów na godzinę uderza w auto, zawsze są takie same.
Wiadomo, że pojazd w zderzeniu z pociągiem nie ma najmniejszych szans.
Rocznie w dwustu wypadkach na przejazdach kolejowych ginie tysiąc osób. Nikt nie wychodzi z takiego zdarzenia cało.
Począwszy od głowy, poprzez kręgosłup, poprzez jamę brzuszną, gdzie może dochodzić do masywnych krwawień.
Takie symulacje mają uświadomić wszystkim kierowcom, na co się narażają, jeśli lekceważą znaki i przepisy.
Warto stracić kilka sekund, żeby zachować całe życie.
Jak jest to nawet oznakowany, wyposażony w zapory przejazd kolejowy, zachowajmy szczególną ostrożność, upewnijmy się od tego, czy dróżnik czasami nie zaspał.
W Mostach na Pomorzu dróżnika nie ma. Pod koniec kwietnia kierowca ciężarówki wjechał wprost pod nadjeżdżający pociąg Intercity. Dwie osoby zginęły, dwadzieścia siedem zostało rannych.
Przejazd jest dobrze oznakowany, jest znajdują się światła oraz sygnały dźwiękowe. Jednak kierowcy dość często bagatelizują ten przejazd, przejeżdżając, myślą, że zdążą przed pociągiem.
Z badań wynika, że aż dziewięćdziesiąt osiem procent wypadków na przejazdach kolejowych to wina kierowców.
W tej chwili to wszyscy stają, bo widzą, że są żółte koszule, to stają. A poza tym ja tu chodzę często sprzęt dwa razy dziennie, to widzę, ciężarowe, podjedzie, pociąg tam, on dalej jedzie.
Zdaniem mostowian nawet szlabany nie wystarczą, by powstrzymać drogowych kamikadze.
Nie będzie monitoringu, to i to połamią i pojadą. Połamią. A jedną rzecz, Polaka bije kieszeń.
Monitoring będzie, szlabany staną, jeśli inwestycje będzie współfinansować starostwo. Kolei na postawienie rogatek nie stać. Zresztą nie tylko w Mostach.
sześć i pół miliarda złotych w skali kraju. No niestety takich pieniędzy polskie linie kolejowe takimi pieniędzmi nie dysponują.
I to akurat szybko się nie zmieni. Kolejom brakuje pieniędzy, kierowcom wyobraźni. Sytuacje mogłyby ratować symulacje, gdyby organizowano je częściej niż raz w roku, ale i to jest mało realne. Zapewne z braku pieniędzy. Agnieszka Milczarz. Wydarzenia.